Yeah.
Uuu! Plaga!
Dobra,
Muszę zarazić kilka osób, a potem staję się killerem. Okej, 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 okej. Aha, i mam flesza, który nie daje speeda, albo daje, albo małego. Dobra. Szybko infektujemy sobie tutaj trojka. Liczymy na to, że nas nikt nie zaje. Spokojnie. Nie, kurwa. Chcę żyć, ja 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 chcę żyć.
Od razu poluję, kto za...
Flash był, flash był.
Nie było flasha, był to North.
Był jak...
Prawnego na w...
Mówię coś. Stałem, stałem obok, nie było flasha, Jenkins pobiegł w dół.
A, czyli on jest normalną rolą.
North, North od razu spiał od ciała do prawej do storage'a się schować w razie czego.
Nie wiem, gdzie pobiegłem, bo flash był na rej przecież.
Exi dostał flesza, police!
Czyli North byłby impostorem, a Exi byłby rolą neutralną.
Tak, neutralną jest,
Bo nie no, każda rola neutralna ma flesza, nie? Weźcie pod uwagę. Czyli Exi jest pewnie
A jest tak? O,
Co Exi ma na profilowym? Exi.
Może być glitchem albo jakimś innym.
A, Exi odezwij się.
Odzywam się.
Co ty masz na profilowym, kurwa?
Gdzie? Na,
na Discordzie.
Ja.
Ja. Dobra, dobra, nieważne.
No ten raper, nie kojarzycie?
Ta, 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 kojarzę, kojarzę. Dobra, no to co? Wypie... Co? Jenkinsa, nie?
No, do storage'a tak perfidnie.
Ale Halo, słychać, słychać?
Słyszysz mnie? Halo? W prawo
Do ciebie mówiłem, tak, sprawdzam, że jesteś ku...
Na Exiego trzeba uważać.
Czyli, ale kogo wypamy?
No, mówię, że Flash był, biegłem w prawo gdzieś, ale Zabiłem,
Exiego.
No na pewno nie mnie, nie? Łatwo.
Flash.
Dobra, Blaszka w następnym.
Ktoś, przepraszam bardzo. Cześć Kamilku, jak dźwięk i dobrze. Exi był pewnie Exe i został też Flasha i tylko powiedział, że widział Norfa. sto procent, sto procent.
Nope, nope, nope. Ja nie jestem nawet neutralem.
Tasi.
Ty, faktycznie. Ale mnie to nie widzowie nie obchodzi, bo idę wszystkich zajebać. Tak!
I'm glad you came along.
Tak!
O, dobry wieczór.
Dobra, dobra, dobra. Dobry wieczór, Savi, witam. O, nie, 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 nie. Wy pięknie wyglądacie, widzowie. Wy dzisiaj naprawdę sami siebie przebiliście. Jeżeli chodzi o wygląd. Naprawdę. Dobra, robię to w staku, wyjebę kogoś tam zatrułem. Wyjebę kogo, tu pójdzie bomba. Ej, jakby tu poszła bomba na tylu graczy. Holy! Zacha z Pawlosiem sobie biegają. Okej, okej, okej. Nie chcę być sam, bo mnie jeszcze zabiją widzowie. Siema Exi, co tam mordo? Jesteś tutaj zatruty, pewnie. Juna, y Una. Cześć Juna. Jenkins, Blaszka. Y Una, widzowie. Y Una. Okej. Okay. X G y Una.
Okej, zatruta. Ja mam wy... Idę dalej. Pyk. Chodź, Euna. A co jak Euna jest killerem? Nie no, Euna chyba nie może być killerem, nie? Fizycznie to się nie zgadza. Kenon. Leśnik. Ariel Jungler. Chodź, Kenon, ciebie też zatruwam. Ile osób muszę zatruć? Nie, nie daj, że całe lobby. Papa? A czemu papa? Albo pół lobby. Coś takiego? Tylko nikt nikogo nie zabija. That's f***.
Ja pier... Jaka runda po...
Jakaś ultra długa runda.
Właśnie,
Nikt nie zginął, właśnie każdy się bał chyba.
No.
Ale ty- Smarty- Smarty, jaką ty masz rolę, że ty biegasz jak smród po gaciach, kurwa?
Właśnie ja timerek chciałem zresetować.
Dobra, widzowie, trochę za, zatrutych, trochę zatrutych.
Masz- biegasz jak smród po gaciach. Przy
I szybszy flash musi być, no, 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 no.
Albo coś?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Zresztą taski robiłem, yy, w medzie robiłem.
Czat, jedyny kto może powiedzieć papa, to adwokat.
Potem troszeczkę biegałem za Blaszką.
Adwokat papa.
Yy, widziałem teraz Angela przy śmieciach chyba?
Proszę bardzo.
Tak?
Ty, Angela?
Zgadza się?
Pa bardzo.
No.
Kto był obok siebie dziesięć sekund temu?
Więc taski robię, robię.
Tak zapytam.
E, a dziesięć sekund temu nie, nie byliśmy grupką w tym?
O
Nie byliśmy grupką przy kamerach?
Jenkins.
Kenon to medyk, Kenon to medyk, niech go assassin
Jenkins.
Tak.
zaje.
Jenkins albo Smarty.
A co ja?
Ale co ja?
Smarty chyba bardziej.
Okej, czyli w Angel, Angeli nie mogę zatruć.
Ale
Smarty.
Ktoś chciał zabić
Ale co ja?
Smarty.
Angelkę.
Smarty!
Smarty, Smarty, Smarty.
Dobra, Smarta jest killerem.
Ej, nie, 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 nie,
No joke. Dobra.
Nie, żartowałem. Nie jestem medykiem.
O kurwa.
Nie, no czekajcie, czemu teraz wołty na mnie?
A Hadesiak umarł, yy, bo jesteś killerem.
Z jakiego powodu?
Hadesia.
Ale cały czas byłem ko- Ej, nie, dobra, to Blaszka.
Ale
Przycisk tylko po to, żeby, żeby wam timer zrzucić.
P D W? Kto dostał bana?
Nie, nie
Lakalum? Ej, odbanujcie Lakaluma.
Już za późno.
Ale zresztą cały czas chodziłem kogoś, no to
Kto będzie chattingował? Lakalum tęsknie już.
Głupie to takie, kur...
A jest rola, która wygłosowała Smartiego, bo ja dałem
Jezu.
tęsknię.
na skipa. Jak ktoś jest taka rola nowa, jakaś tam, że może wygłosować się
Sadgę. Dobra, dobra. Widzowie, wiadomo co teraz robimy. Teraz
Duchy taski, pamiętajcie.
Dobra.
Sam rób taski.
nie mogę Angelki zatruć.
zostało?
Nic. Graj tam, bo ty żyjesz.
Dobra.
Ja nie żyję, to opowiem wam żart.
Jedź szybciej tym wózkiem.
Tylko nie suchy.
nie, Nie.
Moje życie.
Na pewno padł.
Runda, runda, cicho, cicho, trzeba się skupić.
Killer musi się skupić.
Ile plaga musi zatruć osób? Tu jest tyle osób w tym lobby, widzowie. No weighing. Na, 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 na. Na, na, na. Zwierzak jest kolejny. Chłop jest Malphitem, czajcie? Chłop cosplayuje Lola. League Legend.
Chyba ostatni ten będzie, co? A! Nie no, czat, ja chyba muszę każdego. Co jest, kurwa? Trzeba zmienić plagę. Kurwa. Czat, czy tu w ogóle są killerzy? Jakby killerzy zabijali, to już bym zatruł wszystkich, ale killerzy nic nie zabijają. I patrz, i teraz się okaże, że ja jej nie mogę, mogę ją zatruć. A, to wy... Bo to chyba nie działa jako kill. Więc mogę ją zatruć. O kurwa, Kenon se zabił dwóch. Szczerze, Kenon? Ja to akceptuję, chodźmy. Muszę jeszcze kogoś zatruć. Dzięki. Przynajmniej mniej osób muszę zatruć. Ja to, ja to stary doceniam. To co robisz.
Ale obvious, ja pierdolę. Pomijając te dwa ciała na górze, nie?
Tu się odjebało.
No, dawaj,
Pomijając te dwa, poczekajcie, poczekajcie, teraz tak, Zacha.
No.
Zacha, Kenon, pomijając te dwa ciała w labie, nie?
No.
Widzieliście, kto zbiegał z Angelą, nie?
Nie pamiętam.
No nie pi... No to ja pamiętam, to był Kamil.
No nie.
Pobiegli razem Kamil z Angelą.
To byłem, nie, ja byłem, tak, tak, ale, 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 nie zabiłem jej,
Kamil, pobiegłeś solo. Ka- Słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, są dwa ciała w tym, nie wiem kto zrobił, bo ja robiłem taska Robiliśmy kabelki, tak, są dwa ciała.
Przy Kenonie.
E, ale Kamil z Angelą z, labie, z,
Nie zabiłem jej, byłem, byłem na dole, ale nie zabiłem jej, nie zabiłem jej.
Do prawnego, prawego dolnego rogu, e, tam taski robić.
Czemu ją ktoś tam...
Pobiegłem, e,
To, co zwierzak mówi, to prawda, że byłem z Angelą w dekontaminacji, ale nie zabiłem jej.
drugie,
Ja wyszedłem górą, ale ja wyszedłem górą, Angela poszła na dół do admina i spotkałem Kenona, który patrzył na dwa ciała.
No,
Ja jej nie zabiłem. Jeżeli ona zginęła, to może była loversem, bo ja nie byłem z nią w dekontaminacji, faktycznie, ale nie zabiłem jej.
Nie, Bo jest tylko blaszka i i...
I didn't kill her. Nie zabiłem jej.
Znaczy, więc tak, te dwa kile, te dwa kile y, faktycznie w tym samym momencie poleciały, więc wydaje mi się, że to mogą być jacyś, jacyś loversi.
tak, więc ty, Kamil,
No nie zabiłem, k***a! To nie zabiłem, nie zabiłem.
Ja mogę powiedzieć, że wcześniej z Ewronem chodziłam
No właśnie i też byłem z Juną w dekontaminacji sam na sam. To nie ja, to Jenkins.
To Zacha, Kenon, że oni
Jenkins. Ale co?
Gadasz?
No nie, nie wierzę.
ja Angele,
Nie wierzę, k***a, że mnie wygłosowujecie.
Umarła.
To nie ja, jak coś.
Taski, Taski, bo już końcówka.
Haha, X D. Nie, dobra. Te ustawienia roz... Ile ja muszę osób za... Kurwa. A Troy jest Warlockiem? Stary, ktoś w ogóle słyszał Troja w tej rundzie? Nie, chłopca kurwa na ninja gra. Czat, chciałbym być w przyszłości jak Troy, niewidzialny, rozumiesz? Mogę robić wszystko. Kurwa wszystko.
Jakbyś skipnął, to byś przeżył. Ale skąd mogłem to wiedzieć, widzowie? Piecu, dziękuję bardzo. Witam serdecznie. Witam.
Pepolowe jestem tu codziennie, ale rzadko się odzywam. Mimo to uwielbiam was, cześć i ciebie, Kamilku.
O, jejku, jakie słodziaki. So cute. So, a kto jest takim słodziakiem? Kto jest słodziakiem takim na czacie?
No, no, no. dwadzieścia jeden lat Ewronlowe.
To wy.
No witam.
No witam.
Patrz, i zostaje Warlock.
Zacha Trollował i nie chciał włączyć reaktora prawego.
Za mało tasków jest też.
Ja I włączyłam.
Ale nie, no killerzy w sumie robią w tej rundzie.
no, bardzo Zabawne,
Zwierzak jest prosekutorem i nie wykorzystuje tego.
proszę, a Czy to nie było tak, że ja przebiegłem i ty
Kenon jest plebem.
Nie, było odwrotnie.
Jak ja rękę.
Pewnie miał egzę. Nie, Smarty był egzę. Ale po...
O, no to już w ogóle nie wiadomo.
Nie, ja dobiegłam i Zacha nic nie robił, stał sobie obok.
Widzisz, Juna, to słuchaj, tak się składa, że jestem majorem, więc ciężko, żebym No chyba ty impostorujesz.
A Troj nic nie powie, zobacz to. Nic nie powie. Nic nie powie.
no Coś nie pykło.
Unlako!
Ej, fajne to w sumie.
No.
Co się dzieje?
Ile masz tasków, Troj?
I k***a, dobrze wam tak, dobrze wam tak, debile. Bardzo wam tak k***a dobrze, bo nie ja zabiłem i teraz k***a przegrywacie. A wiecie, kto był killerem? Troj, który nic się nie odzywa przez całą grę i nikt nawet go nie widzi, nie ma problemu.